Witamy Państwa w kolejnym odcinku.
Dzień dobry tym razem.
Dziś mamy mówić o mikroelementach
Podobno. Po kwitnieniu.
po kwitnieniu.
Według Ciebie.
Będziemy mówili o tych mikroelementach, które mają znaczenie po kwitnieniu, a czy stosowane są po kwitnieniu, czy jeszcze przed kwitnieniem, to jest inna rzecz.
O tym porozmawiamy w trakcie odcinka. Tak, faktycznie chcemy powiedzieć o tych, które do tej pory uważane były, że najkorzystniej działają faktycznie już po kwitnieniu, kiedy pierwsze procesy...
Dobrze. I standardowo się zazwyczaj, że tak powiem, uruchamiało dokarmianie mikroelementami zaraz po kwitnieniu.
Tak.
Dlaczego? No bo to ładnie się przekładało na barwę liści.
Tak, na barwę liści, ale także to stymulowało te pierwsze etapy związane z rozwojem samych zawiązanych owoców. Ale po kolei. To, o czym chcielibyśmy w pierwszej kolejności powiedzieć, to magnez. Jest niezwykle istotny dla procesów, o których chcesz mówić, czyli o tej barwie. Tak?
No dobra, w porządku.
To jest ta barwa, która będzie decydowała czy będzie nam sugerowała, jak efektywnie przebiegają pierwsze procesy, podstawowe procesy fizjologiczne zachodzące w komórce. I głównie chodzi o syntezę <clears throat> związków, prostych związków organicznych w procesie fotosyntezy. Magnez jest konieczny do tego, aby tworzyć kompleks, wchodzić w skład kompleksu chlorofilowego, różnych rodzajów chlorofili. Jest niezbędny do tego, aby te chlorofile mogły pełnić swoją ostateczną funkcję.
No dobrze, ale oprócz magnezu do tego chlorofilu jest potrzebny jeszcze troszeczkę mikroelementów jednak.
Z całą pewnością, tak. Ale musimy pamiętać o tym, że ten magnez będzie budulcem. Ten budulec jest niezbędny do tego, aby ten chlorofil, który daje nam w końcu barwę zieloną, mógł powstać, mógł w ogóle być efektywnie syntetyzowany i kumulowany w chloroplastach.
Mógł powstać.
To jest warunek pierwszy. Drugą sprawą jest natomiast, jak ten chlorofil, czy jak procesy związane z rolą chlorofilu będą przebiegały, czyli fotosyntezę. I tutaj przejdziemy z całą pewnością do tych mikroelementów, które będą pełniły rolę regulatorową.
Żelazo, cynk, mangan, miedź.
Miedź. Tak, to są głównie składniki, które wchodzą, przynajmniej trzy z tych, które wymieniłeś, wchodzą w skład centrów, kompleksów białkowych, które odpowiadają za przenoszenie elektronów, czyli które przenoszenie elektronów jest wprost związane z wytwarzaniem energii przez roślinę, a tej energii na początku fazy owocowania roślina będzie potrzebowała bardzo dużo. Pod koniec kwitnienia i na początku owocowania roślina potrzebuje bardzo dużo energii.
Miedzi akurat chyba specjalnie w starym sadzie raczej nie brakuje w glebie, ze względu na ilości zabiegów miedziowych, które się przez lata nakładają.
Nie brakuje.
To, co spłynie z liści, pójdzie w glebę i zostanie później pobrane.
Tak, dosyć duże niedobory obserwujemy ostatnio związane ze zmniejszeniem się ilości siarki. Natomiast musimy także pamiętać o tym, o dostarczeniu żelaza, bo to są te podstawowe trzy pierwiastki, które wchodzą w skład kompleksów białkowych.
Ale mówimy o dostarczaniu żelaza dolistnie.
Dolistnie, w małych dawkach, w mikrodawkach.
Nie przesadzajmy z tym żelazem, zwłaszcza, proszę Państwa, że w wielu polskich glebach tego żelaza jest bardzo dużo.
Tak, ale musimy też pamiętać,
A żelazo w nadmiarze jest fitotoksyczne.
jest fitotoksyczne, ale też to żelazo, które jest w glebach ubogich w mikroflorę, nawiążę też do tego, jest stosunkowo słabo uwalniane i pobierane przez rośliny. Jest tego żelaza po prostu zbyt mało w roztworze glebowym. Roślina nie jest w stanie pobrać go dostatecznie dużo, dlatego od czasu do czasu mikrodawka w preparatach, produktach, które Państwo używacie do dokarmiania, jest wskazana. Warto patrzeć na etykietę.
No właśnie, bo proszę Państwa, z mikroelementami to nie jest tak, że trzeba nimi dokarmiać tylko wtedy, kiedy ich brakuje.
One muszą być.
Nie. Ich w glebie może być dużo, w tkankach może być, ale jeśli damy ten niewielki dodatek w tych okresach takich, że tak powiem, kluczowych, to bardzo ładnie nam poprawia funkcjonowanie drzewa i w tych krótkich momentach, tak zwanych kluczowych, takie odżywienie luksusowe przynosi bardzo dobre efekty. Nie musi być to na tak zwanych tych optymalnych poziomach. Jeśli damy trochę więcej, żeby to było taki poziom luksusowy, to jest bardzo dobry efekt, bardzo ładnie się przekłada w praktyce na plonowanie.
Tak, i tutaj też bardzo ważne jest to, o czym powiedziałeś, bo częściowo te mikroelementy mogą być gromadzone nawet w tkankach rośliny, ale czasami łatwiej jest dostarczyć w postaci łatwo przyswajalnej dodatkową partię, która będzie działała w tej konkretnej chwili, w tym momencie, niż czekać, aż roślina wycofa z tkanek ten mikroelement, który jest akurat tam zgromadzony.
W tym momencie.
W przypadku jednych mikroelementów jest to prostsze, w przypadku innych mikroelementów jest to wręcz niemożliwe i transport tych mikroelementów też może być utrudniony. Dlatego pamiętajmy o tym, że mikrodawki tych mikroelementów, o których wspominaliśmy, są wskazane. Poza miedzią. No, miedzi będziemy mieli z całą pewnością w całym sezonie dosyć dużo.
Warto to robić.
I nie ma co patrzeć, że to jakieś zbędne wydawanie pieniędzy, bo te mikroelementy zazwyczaj stosujemy w preparatach takich kompleksowych i one są naprawdę bardzo tanie.
Te mikroelementy za to są odpowiedzialne za bardzo ważne rzeczy, bo z jednej strony to, co już mówiłem o tych centrach energetycznych, w których są mikroelementy gromadzone, ale mikroelementy pełnią niezwykle ważne funkcje regulatorowe także. Regulują pobieranie, przyswajanie, przetwarzanie makroelementów. Regulują powstawanie białek. Same z siebie, jak na przykład siarka, wchodzi w skład białek, wchodzi w skład aminokwasów. W związku z tym też są substancjami budulcowymi, bardzo, bardzo ważnymi.
No, ale też nie wolno przesadzać. Proszę Państwa, trzeba pamiętać, że zwłaszcza mikroelementy podane w nadmiarze mają działanie szkodliwe dla roślin.
Tak, bo wtedy, jeżeli podamy zbyt dużo mikroelementów, a nie ma tych pozostałych komponentów, które mogłyby w roślinie właściwie funkcjonować, to mikroelementy zaczynają spełniać wręcz odwrotne, zaczynają działać wręcz odwrotnie niż byśmy sobie tego życzyli.
Czasami to wykorzystujemy. Przykładem może być mieszanka Haskon z Molistarem. Molistar to jest koncentrat molibdenu, o którym wcześniej już mówiliśmy, że to jest pierwiastek śladowy. Jego naprawdę niewiele potrzeba roślinie i te ilości, które są potrzebne, to w glebie zawsze są. Natomiast podanie go tuż przed kwitnieniem poprawia procesy związane z zapłodnieniem. On odpowiada za przemiany azotowe, tak?
Poprawia też przyswajanie azotu, tworzeniem białek, tak, jak najbardziej.
Tak jest. Ale podany w nadmiarze w późniejszym okresie, czerwiec, lipiec, właśnie w mieszance z Haskonem to robimy w praktyce, powoduje, że to bardzo szybkie przemiany, przerabianie azotu powoduje szybki niedobór azotu w roślinie i efekt zamknięcia wzrostu w pąk szczytowy.
Tak, tak, jak najbardziej. W przypadku, w efekcie tak, końcowym mamy tutaj zupełnie inną sytuację.
W efekcie tym, jeśli chodzi o wzrost.
Mamy zupełnie inny efekt niż ten, z którym byśmy...
I inny mechanizm jest tego też.
Tak, mechanizm też się różni. Ale ja chciałbym tutaj jeszcze wrócić do tego magnezu i do stosowania mikroelementów tuż przed kwitnieniem. Bo mówiliśmy w poprzednim odcinku o wapniu, który dobrze jest podawać również przed kwitnieniem. Według mnie też powinniśmy troszeczkę zmienić nasz sposób myślenia, zwłaszcza w takich sytuacjach, jak mamy w tym roku, kiedy liście rozetowe są słabo rozwinięte. Powinniśmy pomyśleć o tym, żeby wcześniej zainicjować dobry metabolizm, dobry rozwój tych liści rozetowych właśnie.
I
Ciekawy jestem, do czego dążysz.
dążę do tego, żeby te zabiegi, które planowane są, tak jak dawniej planowane było podawanie wapnia już po zapłodnieniu, zapyleniu, wtedy kiedy mamy orzecha, tak? W tej chwili, moim zdaniem, też warto przesunąć te zabiegi mikroelementowe oraz zabiegi na przykład magnezem przed kwitnieniem i robić je równocześnie z zabiegami wapniowymi. Na przykład takimi, o których wspominaliśmy w poprzednim odcinku, z dodatkiem mikroorganizmów.
<laughs> Bakterie, wiedziałem, <laughs> wiedziałem. <laughs>
Musimy pamiętać o tym, że rozwijające się bakterie będą z całą pewnością ułatwiały pobieranie wszystkich składników, które podajemy. Same z siebie. Tworzenie się mleczanu, mleczanu wapnia, o którym mówiliśmy ostatnio, jeśli magnez zostaje podany w odpowiedniej formie, na przykład w formie węglanowej, czyli bardzo podobnej do formy, jaką mamy w przypadku wapnia, ten magnez będzie tak samo efektywnie pobierany przez komórki rośliny.
I też będzie przetwarzany na mleczan magnezu.
Też będzie przetwarzany na mleczan magnezu. W związku z tym mamy bardzo fajny sposób na dokarmienie rośliny dwoma pierwiastkami, które są niezwykle ważne właśnie na tym etapie tuż przed kwitnieniem. Na etapie, kiedy kwiaty, a później rozwijające się zawiązki muszą być bardzo dobrze odżywione, ale muszą być zaopatrzone w wapń, żeby były trwałe i dobrze się rozwijały.
Kłaniam się Państwu nisko, zapraszamy do następnych odcinków.
Do zobaczenia.